Zobaczcie, jaki poziom reprezentują obecnie gwiazdki trzeciej R P. Piotr Kraśko.
Do tego programu raz ja coś przyniosłem. To jest najważniejszy na świecie magazyn poświęcony sprawom międzynarodowym, Foreign Affairs, sprzedawany na całym świecie, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, na wszystkich największych lotniskach na świecie jest sprzedawany. I teraz uwaga, siódma strona. To jest opowieść o Lechu Wałęsie, o tym, co będzie robił przez najbliższe dwa miesiące. I widzą tutaj Państwo zdjęcie Lecha Wałęsy. Niżej zdjęcie dokładnie z trzydziestego pierwszego sierpnia, kiedy robotnicy stoczniowcy niosą Lecha Wałęsę na ramionach po podpisaniu porozumień sierpniowych.
Czego propagandista nie powiedział? Tego, że to jest reklama wykupiona przez firmę, żeby zarobić na tych spotkaniach. Patrzcie. To nie jest żaden opis tego, co robił Lech Wałęsa, tylko zostało to kupione za solidne pieniądze przez, jak się okazuje, prywatną firmę z Pogórza. Narodowy bohater, pierwszy kabel, no jednak nie był opisywany tak, jak to Kraśko mówi, tylko po prostu zapłacili za reklamę. Nie pierwszy raz. I to jest, drodzy Państwo, strona tej firmy, która wykupiła tę reklamę. I żeby spotkać się z Lechem Wałęsą w Stanach Zjednoczonych, mamy początek od dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów, tutaj mamy dwieście dolarów, tutaj mamy osiemset dolarów. <laughs> No, no to tyle.